Witam serdecznie na moim kanale Raki. Dzisiaj czytanie partnerskie na styczeń, luty 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe, fajne, przyjemne. Przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Jest to czytanie długoterminowe, to tym bardziej. Nie dopasowujemy na siłę czytania do siebie. Nie traktujemy jako wyrocznie. Proszę to traktować jako podpowiedź, wskazówkę, swego rodzaju poradę. Czytanie dla osób w różnych związkach partnerskich, wolnych, takich początkowych, jakichś, no jakichkolwiek, trójkątnych nawet, no bo wiadomo, to są też związki. Ta sytuacja waszego związku. Co odchodzi, co przychodzi, co dobrego, co złego i wynik. Na spodzie królowa monet w odwrocie. Byk, panna, koziorożec. Osoba interesowna, skupiona na sobie przede wszystkim, dobrze sytuowana, mająca pieniądze, ale może mieć problemy finansowe, jeżeli będzie za bardzo rozrzutna. Może być też, że jakaś kobieta, która jest w związku stałym, jeżeli byście mieli jakiś taki trójkątny związek, no to tu jakaś kobieta, chyba że wy jesteście tą osobą, ale tu jakieś problemy macie. Może być też, że jest pewnego rodzaju zachwianie, brak stałości, brak pewności i rozsądku. Wy tu macie siódemkę buław w odwrocie jako sytuacja waszego związku. No to znaczy, że no jeżeli ona będzie w odwrocie, czyli jeżeli nie wiadomo kiedy ta energia tak będzie funkcjonować, bo zanim ona jest w odwrocie, to znaczy, że musiało być w pozycji prostej, to znaczy, że ktoś tutaj się kłócił, ktoś się tu bronił swojego stanowiska, swojej racji, swojego zdania. No. Tu jest pokazane, że ktoś odpuszcza. Ktoś też nie umie się przeciwstawić komuś. Nie jest asertywny. Pozwala im drugiej osobie na wszystko. Ona nią potrafi zadyrygować, czyli Przytakujecie na wszystko, co osoba, no odwrotnie to miało być, no ale dobra, co osoba po prostu chce. I teraz jest tak, no. I znowu jest tutaj ta energia w odwrocie tych monet. Czyli nie ma pewności stałości, ktoś tutaj jest rozrzutny, może się przez to kłócicie, może jakieś problemy finansowe macie i tu się przez to kłócicie. I ktoś tutaj też coś narzuca, ktoś jest interesowny. No. Byk, panna, koziorożec znowu. Może tak właśnie jest. Tak się pokazują karty. Że nie jesteście asertywni i nie potraficie komuś czegoś odmówić może. Może nie potraficie odmówić tej osobie, która ciągnie od was pieniądze może. Nie wiem. Albo wy sami sobie nie potraficie odmówić jakichś wydatków i przez to się potem może kłócicie z powodu tego, że ktoś coś wydaje za dużo pieniędzy. Albo ktoś tutaj nie chce się zadeklarować, tylko tu jest pokazana energia braku stałości, pewności, no, rozsądku, czyli jeżeli to jest jakiś związek, który nie jest zalegalizowany i ktoś tu nie chce po prostu powiedzieć, że nie chce coś na stałe. Co odchodzi? Albo osoba odchodzi z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, to jest piątka mieczy, ktoś się tu kłócił. Tutaj jest też nadużywanie alkoholu, stany depresyjno-lękowe, nie wiadomo, czy to wasza energia, czy to tej drugiej osoby. Skupienie na sobie, nie widzi osoba innych, tylko myśli tylko o sobie i tu są kłótnie. I tu są kłótnie. Poniżanie, zdradzanie, oszustwa jakieś, oczernianie kogoś, jeden drugiego, złośliwości, uszczypliwości różnego rodzaju. No. Czyli może być, że ta osoba będzie odchodzić. Może to jest ta osoba, która tutaj po prostu chciała tutaj wami manipulować. Co przychodzi? Przychodzi jakaś nowa oferta.
No ale będzie tak, że no tu chodzi o ten związek. Tak więc myślę, że ta osoba będzie próbowała was przeprosić, ale coś tu nie wyjdzie, bo tu ta siódemka buław jest znowu w pozycji prostej. Znowu będzie jeden drugiemu udowadniał, że ma rację, że jego zdanie się liczy, że to on się stara. No buławy to tutaj no, pokazane jest, taki zatarg jest. No, ktoś tu przyjdzie z powrotem, żeby po prostu ktoś dał drugą szansę tej osobie. I to jest właśnie ten skorpion, rak, ryby, jakaś niedojrzała energia. Czyli taki człowiek, no tu się kłóci, tu się kłóci, tu odchodzi, tu przychodzi, raz tak, raz tak, no tu skupiony na sobie i jeszcze może przyjdzie i z powrotem chce jeszcze tej szansy drugiej, żebyście mu dali, żebyście, może się coś jeszcze uda, ale coś mi się wydaje, że tu się nie uda, bo tu jest co złego, no to tu jest pokazane, że tu w tym co złego, no co złego, co dobrego nie wiadomo, bo jedna karta mówi o złych, że tutaj niby jest jakieś uczucie, a tutaj jakaś zdrada, ktoś szpilę wbija w serce. No. Czyli osoba, która się podaje za przyjaciela, wbija wam nóż w serce. Czyli zdradza was, oszukuje. To jest, no, tu jakiś trójkąt jest. No. Czyli miecze z kielichami albo z buławami nie pasuje absolutnie, ta energia się kłóci, gryzie się absolutnie. To jest znowu. Czyli tu jest jakiś taki fałszywy ten człowiek obok was. Fałszywa osoba. Bo słowem też można zranić w serce, też można zdradzić, też może tutaj ktoś obgadywać i powie na was coś złego i to też będzie zdrada, dlatego że może sobie nie życzycie, żeby ktoś wasze te sprawy, na przykład te związkowe, opowiadał na zewnątrz. Też może być tak. Tu znowu pokazane jest, że no może to jest i dla was dobre, że tu się coś zawali. No ta wieża jest w pozycji prostej i tutaj się wali i wali się, koniec tych kłótni, będzie zakończenie tych kłótni, tego wszystkiego, bo ta piątka tu też jest, ta piątka buław też jest tutaj. No. Chyba że wydacie szansę jeszcze komuś, no. Ale nie wiem, bo tu jest pokazane, że się wali. Wszystko się w posadach wali. To jakieś informacje mogą być też, jakieś szokujące.
I koniec kłótni, koniec konfliktów jakichś. Nie chcecie się już dalej kłócić, nie chcecie wchodzić w tą ciężką energię agresywną, bo tu jest agresja również. Niedogadanie się. Także nie wiem, czy ta wieża będzie mówiła o tym, że wam się to rozleci całkowicie, czy po prostu jakiś po prostu coś się zakończy i to będzie takie oczyszczenie jakby takie oczyszczenie atmosfery po burzy, nie? Jest dużo huku, dużo wrzasku, dużo agresji, dużo wszystkiego, awantur i no nagle wszystko jakby milknie i kończy się. I kończy się coś. Jest oczyszczenie atmosfery. Bo tu jest pokazane na koniec, że rzeczywiście kończy się, bo ta piątka była znowu, że kończą się kłótnie, kończą się sprzeczki, kończą się te konflikty. I trójka mówi o jakiejś współpracy, jakiś rozwój, postęp. Ale może być również tak, że kończy się tutaj coś, bo tutaj jest jakiś trójkąt. Jakaś osoba trzecia przychodzi. Jakaś trzecia osoba przychodzi, która jakby kończy to wszystko. I po prostu już wtedy nie ma o czym gadać. Czyli jakby jest sytuacja jasna. Nie ma po co dalej się kłócić, nie ma po co wchodzić w te konflikty, nie ma po co walczyć o coś, nie ma po co te zatargi te prowadzić i tutaj myśleć o tym, co się dzieje, bo tu są bardzo złe energie. Te energie są tutaj złe. Tutaj. Te energie są tutaj bardzo złe. Bardzo takie niszczące. Mimo że tu są te kielichy, ale właśnie one niszczą te uczucia właśnie. Tu jest pokazane jakby te energie, które tu przychodzą, te, które walczą, które ranią, które zdradzają, oszukują, to one po prostu niszczą te uczucia. Niszczą. Nie ma tych uczuć.
Mimo, że tu się pokazują te osoby w pozycji, tu te dwie karty w pozycji prostej. No. I to nawet gdybyście chcieli dać szansę, no to się nie da, bo osoba znowu ponownie wychodzi ze swoimi zdaniami. Znowu ponownie od nowa zaczyna te swoje gadanie i te swoje racje i nic się nie zmienia w tym związku, tylko jest to samo, jedno i to samo. No. No. I się wali tutaj, totalnie się wali. Wali się, ale nie wiem, bo ta trójka jest jakby optymistyczną kartą, ale tym bardziej, że z piątką, że to koniec tych kłótni. Ale ja nie wiem, czy to będzie mówiło o tym, że wy się dogadacie, czy o tym, że jakaś trzecia osoba przyjdzie i się zakończy ten związek. I tu mi wypadła taka karta na podłogę. Wisielec. No to znaczy, że tu będzie zawieszenie. Czyli może być, że ta wieża będzie mówiła, że tąpnie tak, tak się coś tu zadarzy, te kłótnie, te zdrady, tak po prostu tutaj tyle narobią złego, że to wyjdzie wszystko na jaw, te informacje wyjdą i to tak tąpnie, że się rozleci to, co było, przestaniecie się kłócić i będziecie może się zastanawiać, co dalej. Będziecie się zastanawiać, co dalej. Będziecie obserwować sytuację. Obserwować, jak się to dalej rozwinie. Będziecie czekać. To jest karta ryb. Niektórzy się tu poświęcają. Tu jest ta osoba pokazana naga. No, nagość w kartach tarota nie oznacza o jakichś takich namiętnościach od razu. Nagość w kartach tarota oznacza, że pokazujemy się tacy, jacy naprawdę jesteśmy. Czyli nie ubieramy nic na siebie, czyli jest ta szczerość, ta otwartość, to pokazanie tego wszystkiego tak naprawdę, jakie to jest w rzeczywistości. Nie mamy nic do ukrycia przed tą drugą osobą. Tylko mówimy szczerze wszystko tak, jak czujemy. I tu jest pokazane, że wy tu będziecie czekać. Będziecie otwarci na to, co się wydarzy. Będziecie czekać, będziecie zawieszeni jakby. I tak powiedziałam, tu jest też takie poświęcenie się, bo kiedy widać, że już ewidentnie się wszystko rozlatuje i się wali, wy dalej się tu poświęcacie w tej energii, tu pokazane jest. Czyli jeszcze jakbyście chcieli budować to, jeszcze to ratować. No raki nie lubią bardzo zmian. Jakbyście chcieli to ratować jeszcze to wszystko i czekacie, czy się coś tu jeszcze da z tego coś zrobić. No.
Jeżeli tak chcecie, no to tak róbcie. No. Więc tyle dla raków. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.